Czy Ty także godzinami zastanawiasz się, jak napisać posta, kreślisz, dopisujesz, nie możesz zacząć, nie mówiąc już o tym, jak masz go skończyć? Oczywiście w szczegółach każda platforma różni się od siebie nieco. Facebook, LinkedIn, Instagram, tamte posty powinny wyglądać odrobinę inaczej. Niemniej jednak istnieją ogólne zasady, które zdecydowanie mogą Ci w całym tym procesie pomóc, usprawnić ten proces, przyspieszyć, a także sprawić, że Twoje posty będą działały na rzecz realizacji celów Twojej firmy. Chciałbyś się dowiedzieć, jakie to zasady? Jeżeli tak, to zainwestuj 5 minut swojego bezcennego czasu, a obiecuję, że pisanie postów na zawsze się już zmieni. To jak? Zaczynamy? Cześć, ja nazywam się Bartłomiej Kaczmarek z agencji interaktywnej BSmarti.com, gdzie na co dzień pomagamy firmom w realizacji celów marketingowych. I tak, prowadzimy konta na Facebooku, Instagramie, a także LinkedInie. Systematycznie publikując różnego rodzaju treści i materiały, możemy wyciągać wiele wniosków. I to właśnie z tej perspektywy, tego doświadczenia chciałbym opowiedzieć nieco więcej o złotej zasadzie marketingu. Złotej zasadzie, którą być może już znasz. Jest to zasada AIDA. I właśnie zasady AIDA chciałbym przenieść na płaszczyznę pisania posta. Jak konstruować posta, aby był on zgodny z tymi zasadami, no i pomógł Ci oczywiście osiągać Twoje cele biznesowe. Uwaga, mam jeszcze jedną niespodziankę. Będzie rozszerzenie na koniec tego filmiku zasady AIDA o jeszcze jedną literkę. Także zaczynamy. Wyobraź więc sobie, że jeden z Twoich klientów przesuwa swoją tablicę facebookową i nagle natrafia na Twojego posta. Ile mamy czasu, by przykuć jego uwagę? No właśnie, niewiele. I dlatego właśnie powinniśmy tą uwagę przykuć im skuteczniej, tym lepiej. I o tym właśnie mówi pierwsza zasada AIDA, A, czyli attention. Uwaga! Musimy przyciągnąć uwagę. Jak więc to zrobić? Oczywiście, aby przyciągnąć uwagę, mamy tutaj do dyspozycji dwa narzędzia. Pierwszym jest nagłówek, czyli pierwsza linijka Twojego posta, który powinien przyciągać uwagę, jak sama nazwa wskazuje, ale także powinien nieco mówić o treści, jaką cały ten post niesie. Czasami nie jest to łatwe, jednak po kilku napisaniach posta w ten sposób i po obserwacjach zapewniam Cię, że stanie się to dla Ciebie znacznie łatwiejsze. Pisanie nagłówków w ten sposób, aby dotyczyły one posta i oczywiście przyciągały uwagę. Drugim elementem, może nawet istotniejszym, jest zdjęcie, ponieważ to widzi każdy od razu. I zdjęcie także powinno być wybrane w taki sam sposób, aby nawiązywało do ogólnej treści tego posta, a zarazem przykuwało uwagę. Mogę tutaj powiedzieć, że z perspektywy doświadczenia zauważyliśmy, że lepsze są posty, na których widać osoby. Tam, gdzie występują ludzie, te posty są lepiej traktowane przez platformy, lepiej się rozchodzą, a także mocniej wpływają na odbiorców. Posty, które pokazują pewnego rodzaju uczucia, także sprzedają się, w cudzysłowie sprzedają się dosyć dobrze, niemniej jednak nie pasują one do wszystkich rodzajów postów i do każdej tematyki. Zachęcam Cię tutaj do testowania, testowania i jeszcze raz testowania, co u Ciebie sprawdzi się po prostu lepiej i na co Twoi klienci będą bardziej zwracać uwagę. Ok, tak wygląda pierwszy punkt A w AIDA. Gratulacje! Zdobyłeś właśnie uwagę swojego klienta. Kliknął więcej, znaczy, że jest zainteresowany. I właśnie doszliśmy tutaj do literki I, czyli interest. Jest zainteresowany, chce zobaczyć więcej treści i my tą treść musimy dać. Dać właśnie mięso. Mięso, czyli opowiedzieć całą historię, nakreślić potencjalny problem klienta, omówić statystyki, a także rozwiązania. W ten sposób wciągniemy naszego odbiorcę w naszą historię, czyli zainteresujemy go po prostu treścią, którą opublikowaliśmy. Musi być oczywiście ona zgodna z wcześniej określonym nagłówkiem, który przyciągnął uwagę. Musimy o tym pamiętać, bo rozbieżność między tymi elementami powoduje duży dysonans i niestety osoby wtedy opuszczają. Tak zwane clickbaitowe nagłówki nie sprawdzają się, jeżeli treść jest zupełnie inna. Wtedy między uwagą a zainteresowaniem jest rozdźwięk i to nam niestety nic nie da. Należy o tym pamiętać i przejść w bardzo zgrabny sposób dalej, czyli do literki D. Doszliśmy tutaj moim zdaniem do najważniejszego punktu, w ogóle warunkującego, że zasadę AIDA można wprowadzać w social media. D, czyli desire, czyli pożądanie naszych produktów lub usług. Jest to ogromna różnica pomiędzy social media a innymi mediami, w których możemy kierować reklamy. Jeżeli chodzi na przykład o Google, to tutaj nawet pozycjonując się, musisz czekać. Czekać, aż twoi klienci wpiszą twój produkt lub usługę i będą sami szukać. Natomiast w social media to ty wychodzisz z rękami do swoich klientów i tak masz zbudować content, aby oni chcieli, aby pożądali twoich produktów lub usług. Jest to ogólnie najważniejsza zasada postowania w social mediach. Pamiętaj, że to ty masz wygenerować zapotrzebowanie na twoje produkty i usługi i w ten sposób to budować. I właśnie dlatego zasada AIDA jest tak ważna.
I właśnie, jeżeli już wygenerujemy to pożądanie, to musimy przejść do kolejnego punktu, do A, jak najszybciej do action. I mogłoby się tutaj wydawać, że akcją od razu będzie zakup, ale nie daj się zwieść. Nie, nie, nie. To zależy od zaplanowanego lejka sprzedażowego. To zależy od całego procesu sprzedażowego, jaki wdrożysz. Otóż akcją niekoniecznie musi być zakup. Akcją może być na początek, żeby nawiązać jakąś relację. Może być jedynie zostaw lajka, zostaw komentarz. Przemyśl na przykład swoje dotychczasowe postępowanie albo zrób audyt na przykład swojej strony internetowej. Chodzi tutaj o to, aby wejść w pewnego rodzaju interakcję z użytkownikiem, która oczywiście w perspektywie czasu ma doprowadzić do sprzedaży. Stwarzaj powiązanie między tym konkretnym postem a sprzedażą. Może to być na przykład tylko przejście na stronę. To wystarczy. Nie przejmuj się tym. To trzeba po prostu testować, testować i jeszcze raz testować, jaki model sprzedażowy możesz zastosować. Oczywiście im krótszy, tym lepszy. Natomiast akcją nazywamy różnego rodzaju działania powodujące zwiększenie interakcji z klientami. Tak, przeszliśmy przez 4 zasady AIDA, ale obiecałem bonus. Jest nim S. Satisfaction, czyli satysfakcja naszego klienta. I normalnie byłoby to raczej proste, bo byłaby to po prostu satysfakcja po zakupie. Przy normalnym marketingu nie ma tutaj dyskusji, ale jak zrobić to w marketingu online? Właśnie, trzeba tutaj się odrobinę troszeczkę zastanowić, bo jeżeli mamy do czynienia z pewnego rodzaju akcją, na przykład przejściem na stronę internetową, to warto byłoby, aby ta treść, czyli kontynuacja jakby tego kontaktu naszego poprzez akcję, była dla klienta satysfakcjonująca po prostu. Jeżeli dajemy mu jakąś furtkę kontynuacji relacji, jaką budujemy poprzez tego posta, to warto zrobić ją w taki sposób, aby czuł się on dobrze i chciał ten kontakt kontynuować. Nawet jeżeli nie jest to finalnie zakup produktu. Jeżeli nawet jest to komentarz, to zadbaj o to, aby na ten komentarz merytorycznie odpowiedzieć i dać swojemu odbiorcy to, co sam pewnie chciałbyś także uzyskać, albo najlepsze, co mógłbyś w tej formie kontaktu po prostu zaproponować. Jest to dodatek, ale myślę, że nie warto o nim zapominać. Myślę, że każda kontynuacja Budowania tej relacji online ma znaczenie i w efekcie doprowadzi nas oczywiście do osiągania naszych celów biznesowych, czyli pewnie w większości do sprzedaży. Być może zastanawiasz się, czy to wideo jest oparte o zasadę AIDA. Już spieszę z odpowiedzią. Tak, jest oparte o zasadę AIDA. I właśnie w tym miejscu chciałbym Cię zachęcić do tego, abyś w komentarzu zostawił treść swojego najlepszego posta. Jestem ciekaw, jakie treści najlepiej w Twojej branży zaangażowały Twoich klientów. Chętnie się z nimi zapoznam, a także omówię je właśnie w ujęciu zasady AIDA. Być może moglibyśmy w tych postach jeszcze coś poprawić, jeszcze coś ulepszyć, aby były one skuteczniejsze i lepiej realizowały po prostu Twoje cele biznesowe. Jeżeli ten filmik Ci się podobał, będzie mi bardzo miło, jeżeli zostawisz pod spodem lajka. Zapraszam Cię oczywiście na bsmarti.com i widzimy się w przyszłym tygodniu. Do zobaczenia, cześć!